Jeszcze jedna dieta, czyli jeszcze jedno rozczarowanie. W końcu ile razy miałaś nadzieję, że tym razem się uda, wiesz, nowy jadłospis, nowa apka, nowe restrykcje. I jednocześnie ten znajomy moment, w którym znowu jesteś na siebie zła, za brak wytrwałości, tak, za apetyt, nie wiem, za to, że jesteś człowiekiem. Znam to i właśnie po to stworzyłam kurso-książkę. Nie żebyś znowu zaczynała od nowa, tylko żebyś przestała wracać do punktu wyjścia. To nie jest kolejna dieta, to jest proces, w którym krok po kroku pomagam Ci po pierwsze zrozumieć siebie, zamiast się kontrolować na siłę. Po drugie, jeść wszystko to, co lubisz, bez tycia, bo o to chodzi. I po trzecie, schudnąć, ale nie przez zakazy jakoś na siłę, tylko przez kontakt z sobą i rozumienie się, się siebie, tak? Jedna z kobiet, która przeszła przez ten proces, powiedziała mi coś takiego: to pierwszy raz, kiedy nie rzuciłam się na lodówkę. I nie dlatego, wiesz, to się nie zadziało dlatego, że ona była silna, tylko dlatego, że nie musiała w końcu walczyć. Ty też wyrwij się w końcu z tego koła błędnych diet. Zapisz się teraz, linka masz w bio i tutaj w opisie. I nie dla efektu na lato, ale dla świętego spokoju na lata.